Siemaneczko, z tej strony Pazoxy, a dzisiaj <clears throat> nagrywamy FNAFa jeden, więc ja już go włączam. <clears throat> Nagrywamy sobie FNAFa jeden. <clears throat> Jezu, sorki, że, że tak, nie wiem, tu by kaszle czy coś w tym stylu, ale dobra. New game, słuchajcie. Gramy. Gramy w pierwszą noc. Gramy w pierwszą noc, słuchajcie. E, Pamiętajcie, że w niedzielę jest live. Dzisiaj o dwudziestej dziewiętnastej lub nawet trochę później. Pamiętajcie o tym. A na razie gramy teraz w FNAFa jeden. Z, e, zamierzam pobić e, rekord pięć tysięcy e, punktów, jak ktoś widział. Dobra, się tak nic nie zepsuło, jak wtedy. Dobra. Dawno się nie grało w FNAFa jeden, powiem wam. Dawno nie grałem. To bardzo dawno. Ale skoro przeszedłem, słuchajcie. E, e, wow, halucynacje rzadko się zdarzają, ale mi się udało. Teraz słuchajcie, ja ogólnie przyszedłem, tam e, pięć tysięcy punktów, potem wam pokażę, jakie postaci wziąłem, dobra, na live'ie. I, i spróbuję go pobić. Na pięć tysięcy dwieście punktów, jakby co. Wow, mieliśmy halucynacje, to się rzadko zdarzają. Nieźle, nie? Dobra. Na razie wszyscy są na scenie, więc jest sorki, jest spokojnie. Foxy już tutaj... Nie, jednak nie. Dobra. Ja musiałem... Hehe. Dobra. Ech, jest trochę słabo. Oj, znowu halucynacje, wow! O, Foxy nawet śpiewa? Co jest? A no tak, on chyba normalnie śpiewał, nieważne. Dawno nie grałem. Czy on normalnie śpiewa, czy to też jest rzadkie? Bo ja nie pamiętam. Ale na pewno te halucynacje It's Me są rzadkie. Ja to na pewno wiem. Na razie żaden animatronik się nie ruszy, więc jest dobrze. Jest super, słuchajcie. Trochę wyćwiczony jestem, grałem przecież w Ultimate Custom Night, gdzie musiałem przejść aż pięć tysięcy punktów. Więc ja, ja nie przejdę pierwszej nocy we FNAF jeden, to ja nie wiem, czy w ogóle przejdę te pięć tysięcy dwieście punktów. Dobra. Na razie jest spokojnie. Żadnych animatroników tutaj nie widzę, żeby jakieś się poruszało. Ja słyszałem, że niby jakiś gościu mówił, że to z tym FNAFem tutaj w pierwszym jest tak, że jeżeli nie będziesz patrzył na kamery, o tutaj do animatroników, To, czyli wiecie, tutaj do tych, do tej trójki. Na Foxy'ego to trzeba, nawet, no właśnie. Jak będziesz patrzył, to niby jeden gość mówił, że wtedy niby pomyślał, że nie, nie ma ciebie w biurze, że nikogo nie ma na nocną zmianę, coś w tym stylu. I nie wiem, czy to prawda, bo jak chyba się okazuje na razie, to prawda? Chyba że to pierwsza noc i po prostu pierwszej A M tak jest, że nawet się o tej godzinie się nie ruszają, ale wątpię. Czy nie wątpię, no wiecie, o co chodzi. Tutaj oczywiście w kuchni nawet nie mam co patrzeć. Kolejna piosenka? Co jest? Co mi tak często się zdarzają te piosenki? Ale jak Foxy śpiewa, to to nie, chyba nie jest e, rzadkie. Czy jest? Znowu śpiewa? Co jest? Weźcie, ktoś napisze w komentarzu, czy śpiewanie Foxy'ego jest rzadkie, bo halucynacje pewno są rzadkie, to ja wiem. Czy my to przejdziemy? Nie gadajcie, że my to przejdziemy. Jak my to przejdziemy za pierwszym razem, czyli no, w sumie pierwsza noc jest łatwa, nie? Więc no. Zobaczymy, jak będzie z drugą. O, Bonnie się ruszył. Bonnie się ruszył. Czego nie chciałem. Ja nie chciałem, żeby on się ruszyła, dobra. Musimy oszczędzać energię, jakby co? Nie pytajcie się, dlaczego patrzę, chociaż wiem, że nie ma nikogo, ale dobra. Tak sobie patrzę. Dobra, jest tutaj na korytarzu. Więc nie ma żadnych kłopotów. Kto wie, to Bonnie miał biec przez korytarz, a nie Foxy. Ale Bonnie miał za dużo, jakby to tak powiedzieć, zadań w grze, więc dodali Foxy'ego. No, coś w tym stylu. Tak, słyszałem. Dobra, na razie jest spokojnie. Jest trzecia A M. Nie wiem, czy my to przyjdziemy, ale może. Na pewno Bonnie do mnie przyjdzie, chociaż jeden raz tutaj do biura. Czy nie do biura, tylko wiecie, tutaj, z drzwi. Musi chociaż jeden raz przyjść, bo to niemożliwe, żeby nie przyszedł. Chociaż możliwe. Niektórzy myślą, że, że creepypasta Five Nights at Freddy's, taka jedna, e, jest jakby prawdziwa, że jest Elefant Digora, chyba coś w tym stylu, a to creepypasta, którą wymyślają ludzie, coś w tym stylu. No więc creepypasta nie mówi prawdy. Dobra, chcia-, chcę sprawdzić, czy wszystkie drzwi na pewno działają, dobra. Jakby miały nie działać, nie? Jakby nie działały, to, to już jestem skazany na śmierć. Dobra, jest pięćdziesiąt cztery procent, jest trzecia A M, więc możemy to przejść. Chociaż wątpię.
Foxy się ruszasz, nie? Chica się nie ruszyła, tak samo jak Bonnie z miejsca to się nie ruszył. Dlatego, że ciągle patrzę na kamery, chyba. Chociaż to chyba było tak z Foxym. Ja długo, przez długi czas nie grałam w FNAF jeden, serio. Zapomniałem jak, co, gdzie. Czyli nie zapomniałem, jak się zamyka drzwi i się otwiera, jak się sprawdza kamery. No to przecież to jasne. Każdy, każdy człowiek, który przynajmniej raz w FNAFa grał, wie. Jeju. Rusz się, Bonnie. Za nudno tutaj jest w tym biurze. Chodź do mnie. Przytul się do mnie. Nudy, no, no, nudy, no, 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 nudy. Dobra, nie ma. To nadal jest to. A Foxy, jak tam z Foxym? Dobrze. Chica się nie ruszyła, jest dobrze. Tak sam, tak samo jak i Bonnie się nie ruszył. Cupcake. Dobra, Bonnie się ruszył tutaj. O nie, Chica. Farba. Dobra, ja zaczynam się bać. Możecie jednak sobie pójść trochę dalej. Wiecie? No jak zmieniłem zdanie, żebyście przyszli, bo jest nudno. Jest strasznie wesoło. Dobra, nie wiem, dlaczego tak się stresuję, ale dobra. Na razie nikogo nie ma. Jest wszystko dobrze. Bonnie się z miejsca nie rusza. Foxy też. Znowu śpiewa mi tutaj. Nie, no ja to wygram. Bez jaj. Ja to wygram. Nie, w sumie to jest dopiero pierwsza noc. Więc no. Jakbym miał tego nie wygrać. Ja tego nie wygrał, to by, to by nie wiem, jakim był <laughs> człowiekiem. Przeszedłem Ultimate Custom Nights na pięć tysięcy punktów, a nie potrafię przejść pierwszej nocy w FNAF jedynki? To by było dziwne, nie? Ale dobra. Dobra, nie, my to wygramy. My to wygramy.
No, my to wygramy. <clears throat> Dobra. Teraz siedzimy, wygramy to i tak. A nie mówiłem? Je, jestem improv w F NAF. Nie no, żartuję, to pierwsza, pierwsza noc, na te animatroniki nie doszły do biura. Do, dobra, teraz druga noc i włączam, dobra? E, na live spróbuję przejść e, trzecią noc. Tak. Nie wiem, ile minut się nagrywa, ale ten film będzie chyba trwał dwadzieścia minut, ale dobra. Tam nie obchodzi, ile będzie trwał. Dobra, ten e, Pongaj znowu dzwoni. Jezu. Nie wiem dlaczego, ale jest nieźle.
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats.
Dobra, słuchajcie. Na razie jest dobrze. E, nikt do nas dopiero na razie nie przyszedł, ani się nie ruszył żaden animatronik. Więc jest to wszystko dobrze. Wszystko tak jak po mojej myśli. Uff, oby nikt tylko nikt do nas do biura nie przyszedł, bo byłoby strasznie źle. Na razie jeszcze sobie tutaj poświecę, zobaczę, czy ktoś jest. Nie, dobra. A nie, bo się ruszył. O, już jest na korytarzu, co jest? Co on tak się nagle szybko rusza? To chyba nie powinno być, że on tak się szybko rusza dwadzieścia, dwieście, dwieście? Czyli co ja gadam jest? Tak, dwadzieścia, dwieście, dwieście. Dobrze mówię. Znowu te halucynacje? Co jest? Ej, to jest rzadkie, ja nie wiem, dlaczego ja to mam. Naj, najprostszy mi tutaj się wydaje jest... Jest Foxy. A najtrudniejszy Freddy, jak to każdy wie. Dobra, bo na razie się z miejsca nie ruszył. Możemy to wygrać. Dobra, Bonnie się ruszył. Jest tutaj. Foxy. O, o. Dobra. Jest tutaj Bonnie. W końcu ktoś do nas do biura doszedł. Brawo ty, Bonnie. Że, że ci się udało. Ja powinien być na scenie. Ale tak nie jest. Gdzie on jest? Raczej znowu tutaj nie jest. Ale ktoś ma pomysł, gdzie on może być? Bo go nie zbugowałem, nie? To gdzie on jest? Co się stało z Bonnie?
Czym to się puka? Słyszeliście? Co jest? Bo Freddy się ruszył. E, a nie, dobra, tylko mi się wydawało. E. Ej, no gdzie jest Bonnie? Ja się serio zastanawiam, gdzie jest Bonnie? To ja coś zbugowałem, czy nie wiem, o co chodzi? <gasps> O, o! <gasps> What? What? To rzadkie! To rzadkie, kolejna rzadka rzecz, jak gramy. Dwie rzadkie rzeczy, wow! Nieźle nam idzie, nie? Z tymi rzeczami rzadki-, rzadkimi. Jesteśmy nieźli. O nie! O nie! O nie! Akurat w takim momencie, serio! Nie mogłeś sobie znaleźć lepszego momentu? Ty patafianie? Co jakbym mógł przez to zginąć? E, nie myślisz, patafianie jeden. Myślisz tylko o sobie, ty głupi komputerze. Jezu, się tak cykam. Ja się boję, że zaraz coś mi wyskoczy. Chociaż to jest druga noc, powinna być łatwa. Ale taka nie jest. Ja już chyba wiem, jak te kamery się robią, to to znaczy, że coś jest przy biurze, nie? To jest fajne. To jest przydatne. Teraz sobie poszedł. Koleżka nasz sobie poszedł. Freddy nadal jest, Chica nadal w tym samym miejscu. Dziwne, że nas, y, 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 tro-, y, po prostu ciągle Bonnie odwiedza. Czemu Chica ciągle stoi tam? Co z nim jest nie tak? Dobra. Możemy to przejść, ale nie wiem, czy to przejdziemy, bo mam tylko tyle procent, to strasznie mało. Więc no. Dobra, Bonnie są tutaj. Głównie najlepiej to patrzeć na, na Foxy'ego. Dobra, Freddy jest. Bonnie jest znowu tutaj na korytarzu. Czy Foxy się ruszył? Nie. Dobra, Bonnie przeszedł tutaj. Mamy mały, mały problem mamy. Bonnie tutaj jest. Houston, mamy problem. Houston. Nienawidzę cię. Ci nie, no w sumie cię lubię. Jesteś fajny. Ale też cię nienawidzę. Nie, nienawidzę. Jesteś najgorszy. Tak.
Czy on przez przypadek specjalnie próbuje mi zabrać jak najwięcej prądu? To ja... To animatroniki są zbyt mądre. A on teraz będzie przez długi czas tutaj stać, żeby mi zabrać prąd. Więc nie mogę teraz spróbować, więc lepiej ustawić sobie na Foxy'ego. Dobra. To on sobie poszedł. Powinien być teraz gdzieś niedaleko. Dobra, jest tutaj. Chica jest... Nie tutaj. Foxy znowu jest... Chica teraz przy przychodzi. Teraz będziemy mieli Chikę. Teraz będziemy musieli Chiki pilnować. Dobra. Na razie spokojnie. Dosyć spokojnie. Foxy się nie rusza. Foxy'ego tutaj przy nas nie ma. Chica się ruszyła, jest tutaj. Nie. Wycofała się. Bonnie, Bonnie jest obok nas. Teraz jest tutaj. Dobra. Foxy, Foxy, gdzie ty jesteś? Czemu ciebie nie ma? Myślałem, że to jest showtime. Ale jednak to nie jest showtime. Bonnie, możesz przy... proszę stąd pójść? Proszę ciebie. Thank you. Widzicie, jak się mnie animatroniki słuchają? Dziwne. Jestem bogiem animatroników. Że najpierw będę tak mówił, zaraz jeszcze tutaj Bonnie mi wyskoczy i po mnie będzie. Dobra, bo Bonnie się nie ruszył. Musimy ciągle kamerę na Foxy'ego, będzie to tak najlepiej. Dobra, Chica się nie ruszyła, nigdzie nie ma. Dobra, znowu to samo. Chiki nie ma. Kamera Foxy'ego, Foxy nadal w tej, e, tak samo gdzie, tam gdzie był. Bo, Bonniego przy nas nie ma, tutaj nikogo nie ma. Tak wiem, że mam tylko dwa procent baterii. Ja wiem co, tak wiem. Dobra. Nikogo tutaj przy nas nie ma. Nie! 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 Jak ja to przegram, to nie wiem, co będzie.
No nie, nie, proszę, szósta M, proszę, proszę, please. Tak, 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 udało nam się. Zawsze czasami tak miałem, czasami tak miałem, ale na szczęście, na szczęście mam takie szczęście. Dobra, trzecią noc już nie dam rady, słuchajcie. Trzecia noc normalnie to już będzie za maksa stres, więc... E, halo? Czemu? O, dobra. Więc ja się z wami żegnam, do, do zobaczenia na live'ie, który niedługo będzie, więc do zobaczenia, moi drodzy widzowie, pa!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.